Witaj, poszukiwaczu, tu Kalandor. Od ponad dwudziestu pięciu lat kroczę ścieżkami wiedzy ukrytej, badając okultyzm, magię, ezoterykę, religię, a w szczególności znaki i symbole, które przenikają naszą rzeczywistość, często pozostając niezauważone. W tym czasie zetknąłem się z ogromem informacji, wielu prawdziwych, ale też niestety mnóstwem półprawd, zniekształceń i mitów. Wiele razy błądziłem, szukałem, przewracałem kamień po kamieniu w poszukiwaniu sensu, prawdy i głębi. Dlatego stworzyłem ten kanał, Bibliotekę Cieni. To ma być przestrzeń, w której każdy poszukiwacz wiedzy, niezależnie od tego, czy dopiero stawia pierwsze kroki, czy od lat zgłębia tajemnice istnienia, znajdzie coś dla siebie. Chcę, aby ta biblioteka była schronieniem przed chaosem dezinformacji, miejscem, gdzie symbole, rytuały, tradycje i nauki okultystyczne przedstawiane są w sposób rzetelny, oparty na źródłach i wieloletnim doświadczeniu. Niech Biblioteka Cieni stanie się Twoim przewodnikiem. Być może dzięki niej unikniesz tych samych ślepych zaułków, które ja przemierzałem. Nie musisz błądzić dwadzieścia pięć lat. Wystarczy, że otworzysz tę księgę, a znajdziesz odpowiedzi. Do zobaczenia po drugiej stronie kurtyny.